Do zakładu weszliśmy razem z policjantem. Było tam bardzo ciasno. Zdemontowaliśmy kawałeczek ścianki. Poszkodowany leżał na plecach. Miał ręce wyciągnięte nad głowę. Był nieprzytomny, ale miał własny oddech. Natomiast źrenice były nierówne. W okolicy potyliczno-skroniowo-ciemieniowej stwierdziłem silnie krwawiącą ranę z wymóżdżeniem. Zaopatrzyłem ranę i podłączyłem mu kroplówkę. I przewieźliśmy go potem do szpitala w Skierniewicach na izbę przyjęć. I tam na miejscu już stwierdzono ranę postrzałową głowy i poddano go natychmiastowej operacji. No niestety jednak po niej pacjent zmarł o 16:45. Zmarł na oddziale intensywnej opieki medycznej. Kolega oświadczył, który wykonywał tę operację, że podczas niej nie udało mu się usunąć pocisku z głowy pacjenta.
Proszę to podpisać.
Takie przesłuchanie rzeczywiście miało miejsce. Zdarzyło się ono w Skierniewicach. Przesłuchiwanym w charakterze świadka był lekarz pogotowia ratunkowego, który udzielał pomocy postrzelonemu pracownikowi zakładu jubilerskiego, panu Walentemu Saudzie. Dobry wieczór Państwu. Jak zwykle o tej porze i w ten dzień zaczyna pracę telewizyjne Biuro Śledcze.
28 marca zeszłego 2000 roku to zdarzenie miało miejsce, jak powiedział Wacław, w Skierniewicach, dokładnie w skierniewickim rynku, na rogu ulicy Mszczonowskiej. Początek wiosny, oto nasza rekonstrukcja.
Dzień dobry.
Tak, słucham.
W czym mogę pomóc?
To jest napad! Nie ruszaj się! Bierz to! Nie ruszaj się! Stój! Nie ruszaj się! Nie denerwuj się, spokojnie! Bierz to szybko! Nie ruszaj się! To wszystko? Tak. Spadamy! Idź! Stój, kurwa! Nie rozumiesz, co się do ciebie mówi?
Kurwa, co ty zrobiłeś?
Przestań pierdolić, trzeba go schować.
Dzień dobry. Halo? Proszę pana. Krew. Boże, coś się stało. Proszę pani, coś się stało u jubilera. Czy mogła pani ze mną pójść? Nie wiem, co się z nim stało. Tam krew.
Dobra, ogon mam z głowy.
No pani zobaczy. Tam krew. Pani zobaczy. Tutaj, zaraz zobaczy. No niech pani.
Ojejku, to pan Walenty. Trzeba dzwonić na pogotowie i na policję.
Niech pani biegnie, może zadzwonić po pogotowie policję.
Tak, ja już
Oj, słuchaj, chłopczyku, widziałeś coś?
Tak, widziałem, jak dwóch facetów wychodziło stąd przed chwilą.
Spokojnie, zaraz przyjedzie policja, wszystko powiesz, dobrze? Zaczekaj sekundkę.
Co się stało?
Proszę pana, tam u jubilera coś poważnego się stało, nie wiem.
Proszę pana, tam poszli.
To chodź, pokażę.
Zeznania świadków w tej sprawie są obszerne i szczegółowe. Na nich właśnie oparliśmy tę rekonstrukcję, jest więc ona dość wierna. Poza policją wkrótce na miejscu zdarzenia pojawiła się karetka pogotowia. Stan pana Walentego był bardzo ciężki, ale żył on wówczas jeszcze. Został przewieziony natychmiast do szpitala, tam szybko operowany. Niestety operacji nie przeżył. Zmarł około 16:45. Operujący go chirurg nie zdołał wyciągnąć z głowy tkwiącego tam pocisku.
Został on wydobyty podczas sekcji. Jak się czyta protokół tej sekcji przeprowadzonej kilka dni później, to stwierdzić należy, że ten człowiek praktycznie nie miał szans na przeżycie, mimo że żył jeszcze, jak go stamtąd, z tego warsztatu zabierano. Wielka rana po prawej stronie głowy, głębokie i nieodwracalne uszkodzenia mózgu. Wynik sekcji jest jednoznaczny.
To nie był żaden przypadkowy strzał, to była po prostu egzekucja. Przeprowadzono eksperyment, tak zwaną próbę Eversteina-Kobera. Stwierdzono, że wokół tej rany są ślady prochu strzelniczego, a więc strzał został oddany bardzo blisko głowy.
Na terenie tego zakładu jubilerskiego policja znalazła także łuskę. Zabezpieczono ją, do dziś pozostaje w materiałach dowodowych, ale dotychczasowe próby porównawcze w Centralnym Laboratorium Kryminalistycznym nie dały żadnego rezultatu. Nie udało się ustalić, z jakiej broni został wystrzelony ten pocisk. Najprawdopodobniej był to Browning czeskiej produkcji, ale to za mało jak na określenie indywidualnego egzemplarza.
Dysponujemy portretami pamięciowymi sprawców owego zdarzenia.
No więc właśnie, pokażemy je teraz Państwu, ponieważ zapamiętali tych dwóch bandytów świadkowie. Oto pierwszy z tych mężczyzn, wiek około 20 lat, wysoki, 185 cm wzrostu, krępy, dobrze zbudowany, włosy przycięte, jak Państwo widzą, na jeża. I drugi, również młody, 22 lata, 178-180 cm wzrostu, szczupła budowa ciała, twarz pociągła z wystającymi kościami policzkowymi, włosy krótkie z przedziałkiem. Proszę, może tam je powieść na tej tablicy naszych.
Dodam jeszcze, że w materiałach śledczych jest informacja, iż podobnie wyglądający osobnicy byli widziani także w innym sklepie jubilerskim w tym mieście. Być może po prostu próbowali się zorientować, gdzie ich akcja zbrodnicza ma większe szanse.
To by znaczyło, że los tego dnia dla pana Walentego Sałudy był nieubłagany i bardzo wrogi. Ale jak dowiedzieliśmy się z materiałów policyjnych, kilka dni wcześniej, 3 dni wcześniej, w tym samym sklepie byli dwaj jeszcze inni mężczyźni podejrzanie się zachowujący. Jak dotąd nie udało się ich tożsamości ustalić. Pokażemy i te dwa portrety pamięciowe. Oto pierwszy z tych ludzi. 35-40 lat, 175 cm wzrostu, włosy jasny blond, średnia budowa ciała, wyraźna łysina czołowa, włosy krótkie.
Relacja na temat tych dwóch osobników pochodzi z ust pana Konrada, syna ofiary owego napadu. Podobno przyszli do sklepu, zaczęli się interesować wyrobami. Jeden z nich obserwował, jak okolica wygląda. Ten pierwszy pytał o wyroby jubilerskie z brylantami, ale te sprowadzane były tylko na specjalne zamówienie, więc wkrótce wyszli.
No i drugi z nich, 35-40 lat, bardzo wysoki, do 190 cm wzrostu, dobrze zbudowany, wysokie czoło, krótko ostrzyżony, ciemny blond z prześwitami skóry bez zarostu. Ten na szyi miał 5 złotych, jak zapamiętano, łańcuszków różnej grubości, a na małym palcu lewej ręki duży sygnet bez oczka. Proszę Państwa, to wszystko, co w tej sprawie wiemy, ale to zdecydowanie za mało, żeby komukolwiek konkretnemu jakiemuś człowiekowi postawić jakiekolwiek zarzuty. Przypomnę, że do tego zdarzenia doszło w dniu 28 marca minionego 2000 roku w miejscowości Skierniewice, w rynku na rogu ulicy Mszczonowskiej w godzinach wczesnopopołudniowych.
Proszę Państwa, być może ktoś posiada jakiś strzęp informacji i sądzi, że jest to informacja niepotrzebna, nieważna w tej sprawie. Proszę tego we własnym sumieniu nie rozstrzygać. Proszę pozostawić rozstrzygnięcie co do wagi tego, co Państwo wiedzą, policji. Proszę dzwonić.
Swoje uwagi mogą Państwo, informacje mogą Państwo kierować do prowadzącej dochodzenie w tej sprawie Komendy Miejskiej Policji w Skierniewicach. Numer telefonu oficera dyżurnego 046 833 21 53.
I niezmienny numer telefonu telewizyjnego Biura Śledczego, kierunkowy do Wrocławia 071 78 55 330.
W dniu 23 marca 1997 roku około godziny 7 rano zostaliśmy powiadomieni przez przechodzącego mężczyznę akurat przez ten las, że w lesie w miejscowości Józefka koło Tarnowej znajdują się zwłoki mężczyzny. No niezwłocznie udaliśmy się tutaj na miejscu z grupą operacyjną. Ustalono, że są to zwłoki mężczyzny około 28 lat. Później okazało się, że był to Paweł Mazur, zamieszkały w Łodzi. Mężczyzna zginął ten od bardzo dużej ilości ciosów nożem. Późniejsze oględziny już wykazały, że było to 11 ciosów nożem w okolicy serca i 11 ciosów nożem w okolicy szyi. Co było dziwne, że na miejscu zdarzenia praktycznie nie było w ogóle żadnych śladów krwi. Mimo tak dużych ciosów ofiara jednak powinna dość mocno krwawić, jednak tutaj nie było. Podczas oględzin ustalono, iż mężczyzna ten został przywieziony na miejsce zdarzenia samochodem i wyrzucony z tego samochodu, no niestety przez nieustalonych sprawców.
W tym 1997 roku, kiedy zakończył swoje młode życie tragicznie, Paweł Mazur miał 28 lat. Jak się czyta takie życiorysy, to wyziera z nich bardzo przygnębiająca prawda o pewnych ludziach, pewnych środowiskach, pewnych także pokoleniach. Był mieszkańcem Łodzi, tam razem z matką i bratem mieszkał na ulicy Dąbrowskiego. Skończył wcześniej zasadniczą szkołę zawodową jako kierowca, pracował przez krótki czas w miejskim przedsiębiorstwie komunikacyjnym w Łodzi, potem poszedł do wojska, potem wrócił do tego MPK.
Później się zwolnił.
Nie utrzymał się tam niestety długo, potem był bez pracy, potem był dozorcą, potem był akwizytorem parkingowym, imał się dorywczo różnych prac. Przebywał sporo w najbardziej podejrzanych środowiskach i dzielnicy słynnej w Łodzi na Bałutach, mianowicie. Wygrzebaliśmy taki fragment starej dziennej gazety łódzkiej, gdzie jest jego zdjęcie. Zamordowany 22 marca w Łodzi, znaleziony pod Dębicami. To jest mniej więcej 30 kilometrów. Jak się tam znalazł, nie wiadomo. Czy seryjny morderca działa na Bałutach? Próbowano to zabójstwo spasować z kilkoma innymi, bezskutecznie. Do dziś sprawa nie jest wyjaśniona. Rodzona matka Janina mówi o nim, że w gruncie rzeczy nie bardzo wiele o synu wiedziała. Na przykład w czasie, kiedy jeszcze pracował w tym łódzkim MPK, wziął jakąś pożyczkę, ale jej nie oddał, żyrowali koledzy. Koledzy musieli za niego tę pożyczkę spłacać. Co więcej, potem, Nigdzie nie pracując, już po jego śmierci do matki, na adres matki przychodziły wezwania do spłat jakichś bankowych kredytów. Diabli wiedzą, jak brał te kredyty, nie mając stałej pracy i płótno w spodniach.
Co ciekawe, pan Paweł Mazur prowadził jak gdyby podwójne życie, bo z jednej strony te przypadki, o których powiedziałeś, w takich niedobrych okolicznościach rozstał się z MPK, bo tam przecież koledzy z tymi jego długami, można powiedzieć, zostali. Później były te kredyty. Później były także jeszcze nierozliczane zaliczki, jakie brał, bo sprzedawał te zabawki i nie ze wszystkich zabawek się, z tych pieniędzy się rozliczył. A z drugiej strony mamy liczne, bardzo pozytywne opinie o nim.
No, bo też to, co ja tutaj tak pesymistycznie opowiadam, w niczym nie usprawiedliwia tego, co mu, zadając tak okrutną śmierć, zrobiono. Sprawcy nie są znani i z całą powagą zamierzamy przy pomocy państwa ich ewentualnie poszukać. Te utarczki z kolegami naprowadziły policjantów na takie domniemania śledcze, które uprawdopodobniają to, co teraz pokażemy państwu, jeśli idzie o sam moment, prawdopodobny moment, czy też okoliczności tego zabójstwa. Proszę spojrzeć.
To co? Napijemy się na zgodę.
Nie, no napijemy się, jasne.
Myśleliśmy, że puścisz farbę.
Jaką farbę, co ty? Jaką farbę? Gdzie tam? Nic takiego by się nie mogło zdarzyć. Mowy nie ma.
No chłopaki, zagrycha załatwiona. Rozlewamy.
No to pij pierwszy.
Dawaj.
Poczekaj, pochlali, nie wchodzi mi
No dobra, chłopaki, no zgoda jest, ale może by się jakaś kasa znalazła. Coś, trochę długów mam, może by się coś załatwiło, jakiegoś pieniążka.
Jakąś zrzutę się zrobi.
Słuchaj, no pomyślimy, nie ma sprawy. Jutro może się coś znajdzie.
No dobrze, jutro, no. Forsa się przyda, trochę jestem w potrzebie. No wiecie jak jest, co wam będę gadał.
To ty mi pustą butelkę podajesz. Kiełbasę zaoszczędziliśmy, ale wódki nie ma.
To co, może podjedziemy koło mnie, koło domu, jest fajne miejsce, znajdzie się jakaś buteleczka, napijemy się. Co?
To jedziemy. To jedziemy.
No to już.
Będzie super.
A to będzie.
Tutaj zaraz skręcimy w prawo i już.
Nie, bo czekaj, wiesz.
Zaraz, zaraz, ale tu w prawo przecież mówiłem, żeby skręcić, nie?
Dobra,
Gdzie jedziecie? Co jest? Co jest? Co jest? Staj no, staj no, ja wysiadam, ja wysiadam, ja wysiadam.
Niedaleko,
Gdzie, kurwa? Gdzie?
Kurwa, załatw kapusia! Trzymaj go! Załatw! Już się będzie kapował, kurwa.
W toku prowadzonych w tej sprawie dalszych czynności operacyjnych i dochodzeniowych oraz po przeprowadzonej sekcji zwłok ustalono, że Denat najprawdopodobniej przed samą śmiercią dość mocno się bronił. Wykazały to ślady uderzeń bądź zgniecień zarówno na przedramieniu, jak i palcach ręki. Zadziwia również to, że sprawcy musieli działać z dużym sadyzmem bądź wielką zaciekłością. Zadanie tak dużej ilości ciosów nożem wymagało jakiejś dużej, jakby to powiedzieć, złości czy jakiegoś zacietrzewienia. No trudno to w tej chwili określić. Wiadomo również, że Paweł w chwili śmierci był dość mocno pod wpływem alkoholu. Było to prawie 2 promile, więc ilość tego wypitego alkoholu musiała być dosyć duża. Na pewno spożywał go w towarzystwie jakichś osób i tutaj być może ktoś tego wieczoru uczestniczył z nim w jakimś spotkaniu, na którym ten alkohol wspólnie spożywali, ewentualnie mógłby również udzielić informacji, co dalej się owego feralnego wieczora działo.
W tej naszej rekonstrukcji pojawiła się taka opinia sprawców. No, już nie będzie kapował, jeszcze wcześniej mówili, puszcza farbę, nie puszcza, on się bronił, pan Paweł zaprzeczał. W każdym razie w swoim życiorysie miał parę takich zdarzeń, w których popadł w konflikt ze środowiskiem, w którym przebywał, z którym się stykał. Już mówiliśmy o tych niespłaconych kredytach i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze mama jego opowiadała, że pewnego razu przyszedł do domu i zaczął się skarżyć, że jacyś Armeńcy go nagabują, bo jest im winien 80 zł. Dostał od mamy 100 zł, żeby ten dług uregulować i żeby ta sprawa się wreszcie skończyła.
Jeśli Państwo sądzą, że pokazaliśmy tutaj celowo epatując okropieństwem jakąś straszliwą jatkę, no to proszę pamiętać, że ilość tych ran, a także to, co tutaj przeczytałem w opinii medycznej z sekcji zwłok, że rany te zostały zadane narzędziem ostrym, kończystym, którym mógł być nóż lub bagnet o ostrzu długości co najmniej 14 centymetrów.
I takie długie ostrze wpycha się w ciało człowieka kilkanaście, 18 razy, jeśli dobrze pamiętam.
Tych ran było kilkanaście. Słowem coś okropnego. Czy my, Wacku, podlegamy jakiemuś takiemu, nie wiem, czarnowickiemu uogólnieniu, że tak się prezentuje nasza rzeczywistość, nasz świat? No nie, na pewno nie. Ale bywa on niestety i taki, miewa tego rodzaju epizody również.
A jeśli takie epizody się zdarzają, to one muszą mieć swój konsekwentny dalszy ciąg. To znaczy dokończone śledztwo, ujawnieni sprawcy, sąd i kara. W tym przypadku tak nie jest i tu jest zadanie dla Państwa, dla tych z Państwa, którzy cokolwiek na ten temat wiedzą. Prosimy o telefon.
Ostatnio ten człowiek był widziany, Paweł Mazur, o godzinie 17. To była sobota 22 marca w 1997 roku. Kto wie, jak do tego doszło, kto wie, co stało się z nim potem. Wszystkie te informacje prosimy kierować do prowadzących dochodzenie w tej sprawie oficerów Komendy Powiatowej Policji w Poddębicach. Numer telefonu 043 67 83 641.
I stały ten sam niezmienny numer telefonu telewizyjnego Biura Śledczego we Wrocławiu, czyli numer kierunkowy 071 i 78 55 330.
To już na dziś wszystko. Żegnamy się z Państwem. Do zobaczenia w przyszły czwartek. Mimo wszystko spokojnych snów, dobrej nocy.
Dobranoc.